Cześć! W dzisiejszym nagraniu chciałabym opowiedzieć i przybliżyć problem wypalenia zawodowego oraz opowiedzieć właśnie takie rzeczy, które mogą pomóc w takich objawach wypalenia, porady, które pomogą Ci zmienić troszeczkę swój styl życia, jeśli będziesz chciała, aby zminimalizować objawy wypalenia lub aby po prostu pomóc sobie i zadbać o siebie, aby móc pracować dłużej i aby to wypalenie zawodowe nie wpłynęło tak, że pracujesz na wysokich obrotach, ale do czasu. Dlatego, że z wypaleniem zawodowym jest podobnie jak z zachorowaniem na coś, że po prostu lepiej jest zapobiegać i zawczasu wdrożyć pewne rzeczy, czyli zadbać o siebie, niż później musieć pójść na zwolnienie, musieć przystopować tak, jak nie musiałabyś tego robić wcześniej, albo na przykład zacząć przyjmować jakieś leki lub nawet leczyć się, jeśli to wypalenie zawodowe doprowadzi do jakiejś naprawdę fizycznej choroby. Lub też może pomóc Ci to nagranie i, i te porady zapobiegać temu, że w przyszłości to wypalenie zawodowe będziesz miała, albo że takie objawy zaburzą Twoją pasję i Twój power do pracy, Twoją motywację i Twoje poświęcenie. Dlatego, że we wszystkim należy znaleźć umiar. Tak samo jest ze zdrowiem i z dbaniem o siebie. Jeśli człowiek nie dba o siebie, to choroba albo jakieś problemy zdrowotne dopadną szybciej i jest się szybciej narażonym na to, że można zachorować na coś. Tak samo jest z wypaleniem zawodowym. Dbając o siebie zawczasu, to wypalenie zawodowe może nie nadejść wcale i możesz się cieszyć pracą na lata. Tak więc kogo dotyka takie wypalenie zawodowe? Dotyka ludzi, którzy pracują dużo i tu można już się tego domyśleć, ale również ludzi, którzy lubią się poświęcać albo którzy nie lubią, a się poświęcają, co jest jeszcze gorsze. Dotyka też ludzi, którzy odreagowują coś poprzez pracę, czyli pracują dużo, żeby odreagować jakieś swoje życie prywatne, jakieś problemy, to co się w domu dzieje. Być może spędzają czas w pracy więcej specjalnie, żeby nie przebywać w domu albo, albo gdzieś, gdzie nie chcieliby przebywać, więc wolą uciekać w tą pracę. Mam tutaj na myśli, że może ktoś jest takim introwertykiem i żeby nie przebywać gdzieś z ludźmi, to wybiera taką pracę, gdzie siedzi na przykład większość czasu przy komputerze i gdzieś ta granica się już zaburza, że zamiast wychodzić gdzieś do ludzi czasem, i zmieniać to środowisko, to spędza je na przykład przy komputerze albo gdzieś w zakładzie, pracując po wiele godzin, a co też nie jest dobre. Kogo jeszcze dotyka? Mam tu też na myśli ludzi, którzy pracują z osobami dla nich toksycznymi. Środowisko jest dla nich niemiłe albo wymagające zbyt dużo. Pracują z ludźmi, którzy zamiast ich wspierać, wspierać siebie nawzajem, stwarzać sobie fajne środowisko, takie wesołe czy pozytywne, czy chociażby pozwalające na takie dogodne warunki pracy, to jeśli spędza się czas z osobami, którzy jednak ściągają w dół tak emocjonalnie, emocjonalnie człowiek czuje się wtedy wypalony, nie ma motywacji, nie ma ochoty wstać rano, iść do tej pracy, jeśli spędza czas z osobami, które nawzajem siebie obgadują albo stawiają zbyt wysokie wymagania lub nakładają dużo pracy i krytykują za niedopracowanie, niewyrobienie normy, no to też człowiek ma mniejszą motywację do pracy oraz mniejszy zapał, co po jakimś czasie może skutkować depresyjnymi zaburzeniami, może spowodować wypaleniem zawodowym, ponieważ starając się i robiąc coraz lepiej, coraz szybciej, po pewnym czasie człowiek może czuć się naprawdę wypalony, jeśli jego praca zamiast zostać doceniona, będzie krytykowana, zamiast jego praca będzie miała jakieś znaczenie i będzie dokładana coraz to nowsza i coraz to więcej w myśl takiej zasady, że jak robisz więcej, to można ci dawać coraz więcej, to wtedy człowiek bardzo szybko się wypala i tutaj też właśnie bardzo ważne będzie takie stawianie granic, czyli co zrobić, aby zrównoważyć sobie to, ile ty możesz w pracy zrobić, a ile tobie tej pracy dają. Ale to później już jak będę mówić, co zrobić, aby tej pracy mieć tyle, ile ty możesz jej zrobić, żeby się nie wypalić zawodowo bardzo szybko. Kogo jeszcze dotyka? Posłusznych, nie potrafiących właśnie odmawiać, tych, którzy chcą zasłużyć, jeśli chcesz być coraz lepsza, ale jest to niedoceniane. Jeśli chcesz robić coraz więcej, żeby być lepsza od koleżanki, żeby zasłużyć na awans, jeśli chcesz zrobić więcej niż inni, czyli taka też rywalizacja, jeśli wejdzie w twoją motywację, nieakceptowanie tego, że ty robisz tyle, ile możesz, ile potrafisz, ile ci pozwala na to czas, siła, motywacja i twoje predyspozycje.
Jeśli nie akceptujesz, tylko chcesz od siebie, ciśniesz po sobie coraz więcej, to jest bardzo krótki krok do wypalenia zawodowego. Jeśli coś chcesz udowodnić komuś albo sobie, to też ciśniesz pracy, a później nawet jak ci to nie wychodzi, bo może chcesz jak najwięcej albo nie zadowala cię to, ile robisz i jak robisz, to czujesz frustrację, czujesz niezadowolenie, rozczarowanie. No i to zazwyczaj z sobą. Dlatego zwróć uwagę na to, zanim przyjdzie to rozczarowanie, zanim ręce ci opadną i stracisz motywację, ponieważ wtedy będzie troszeczkę trudniej i warto zwracać uwagę na te pierwsze sygnały. No i tutaj perfekcjoniści też. Dążenie do perfekcji trochę zaburza twoją akceptację siebie, dlatego że człowiek nie jest perfekcyjny i nigdy nie będzie. I tak samo to, co robisz, też nie będzie perfekcyjne. Warto stawać się coraz lepszą wersją siebie, ale to nie oznacza perfekcji. To oznacza akceptację siebie i tego, co robisz, plus do tego pracowanie nad sobą, że może to można zrobić troszkę lepiej, można, tu można poprawić, tam można się czegoś nauczyć, bo to by ci się przydało. Ale to nie oznacza takiego ciśnięcia siebie i wyciskania z siebie jak najwięcej, żeby być lepszą, żeby coś sobie udowodnić i tak dalej. To znaczy stawanie się lepszą wersją siebie to jest takie stawanie się lepszą, ale bez presji, akceptacja siebie, bez wygórowanych oczekiwań, tylko jakby idziesz za swoim tempem, za swoimi możliwościami. I jakie objawy mają osoby, które albo są wypalone, albo do tego wypalenia zawodowego się zbliżają? Lub na jakie objawy też warto zwrócić uwagę zawczasu, bo to jest bardzo ważne. Ogólnie objawy mogą być ta- w takich trzech kategoriach. Mogą to być objawy bardziej depresyjne, mogą być to objawy lękowe, ale mogą to też być takie objawy takiego stresu i napięcia. Objawy depresyjne zazwyczaj są odczuwane jako zniechęcenie, brak chęci, brak motywacji, brak sił. Wstajesz rano i nie wiesz, czy tobie się chce iść do tej pracy, bo tak z jednej strony masz pensję, ale z drugiej strony masz już dosyć i codziennie robisz to samo, albo codziennie wstajesz i nie masz takiej wiary w to, że twoja praca zostanie pochwalona, zobaczona, zauważona, doceniona. Doskwiera ci taki brak celu, sensu tej pracy. Nie czujesz takiego, dlaczego masz to robić i takiej chęci robić coś lepiej, ponieważ jeśli coś jest niedocenione, co robisz, to możesz czuć rezygnację z tego, by robić to lepiej. I to jest takie chroniczne zmęczenie, które może się przerodzić również w depresję. Ale jak odróżnić też depresję od takiego wypalenia zawodowego, ponieważ te objawy mogą być naprawdę bardzo podobne.
Tylko że depresja, jeśli występuje, to jeśli jedziesz na wakacje, chcesz odpocząć tydzień, dwa tygodnie, wiesz, że twoja praca jest jakby zaopiekowana, że tam ma kto robić i ty możesz sobie odpocząć przez te dwa tygodnie, zrelaksować się, ale jeśli jesteś w depresji, nie czujesz tego zadowolenia, nie czujesz tego relaksu, bo masz depresję. Jest ci ciężko zadowolonym być z tego wyjazdu i cieszyć się. Jeśli jesteś wypalona zawodowo albo zmęczona, przemęczona i chcesz tego odpoczynku, to jadąc na wakacje, ty czujesz, że odpoczywasz. Ty cieszysz się z tego wolnego czasu i że w końcu wziął ktoś od ciebie tą robotę, że w końcu mogłaś sobie wyjechać, odpocząć, zrelaksować się i jesteś zadowolona. Takim objawem jeszcze depresyjnym to jest odsuwanie się od innych. Kiedy pracujesz, ale już nie masz ochoty na kontakty z ludźmi. I to jest takie w tych objawach depresyjnych charakterystyczne, że te kontakty z ludźmi się zmieniają. Możesz być na przykład drażliwa też do kogoś, drażliwa w domu, odpowiadać ze zdenerwowaniem, nie mieć ochoty na wyjście z przyjaciółmi, nie mieć ochoty na wspólny wyjazd z rodziną. Czujesz, że twoje życie jest pozbawione sensu, że nie widzisz takiej drogi do tego, żeby stworzyć coś lepszego, żeby osiągnąć jakieś cele, żeby spędzać czas z innymi. Tylko tutaj właśnie takie wycofanie się jest takim objawem. Kolejne objawy mogą być lękowe. I to jest taki lęk przed kolejnym dniem w pracy. To jest lęk przed tym, co powie szef, przed tym, co powiedzą inni, czy będą cię obgadywać, czy będą się naśmiewać, jak oni zareagują, czy twoja praca zostanie doceniona. Lęk przed kolejnym dniem, przed kolejnym oddaniem jakiegoś projektu. Również utrata koncentracji jest takim objawem bardzo charakterystycznym, kiedy jesteś przemęczona. Kolejnym objawem jest takie napięcie w ciele, kiedy odczuwasz swój stres w ciele, kiedy bardzo się stresujesz, kiedy się śpieszysz, wszystkie takie somatyczne rzeczy. Mogą to być bóle głowy, bóle brzucha, bóle w mięśniach, w stawach. To są wszystkie takie nerwobóle spowodowane stresem, spowodowane też takie, taką pracą ponad siłę przez jakiś czas, kiedy latasz jak mrówka, chcesz wszystko zrobić, chcesz, żeby to było fajne, żeby to było na czas, żeby się nie spóźnić, żeby nie spóźnić się na spotkanie i tak dalej. I to wszystko jest do czasu, ponieważ na krótką metę Nie odczuwasz żadnych sygnałów, ale na dłuższą metę twój organizm się po prostu wyczerpuje. Takie napięcie w ciele też łatwo zaobserwować z takich sygnałów, które wcześniej się pojawiają. To jest, kiedy usiądziesz sobie spokojnie w weekend na przykład, albo w jakiś dzień z przyjaciółmi, albo sama. Jest ci się ciężko uspokoić. Jest ciężko ci się rozluźnić, usiąść spokojnie, odpocząć. Tylko czujesz taki popęd, takie napięcie i taką trudność w rozluźnieniu się. Na co dzień przez sześć dni, może pięć, śpieszyłaś się, chciałaś pozałatwiać jak najwięcej, chciałaś zdążyć na czas i przychodzi weekend i czujesz to takie poddenerwowanie, takie napięcie i to oznacza wtedy pierwsze objawy tego wypalenia zawodowego. To jest sygnał, że trzeba przystopować i znaleźć jakoś rozwiązanie albo wprowadzić rzeczy, które pomogą ci tak się zorganizować i tak zorganizować swój czas i swoje podejście do pracy, aby weekend był możliwością relaksu, a praca nie była dla ciebie aż tak wyczerpująca emocjonalnie, psychicznie i fizycznie, ponieważ to działa na różnych płaszczyznach. I warto obserwować te pierwsze objawy. I warto obserwować też taką presję. Presja jest bardzo wyniszczającym czynnikiem. To nie jest motywacja. Motywacja to jest taka chęć, a jak się chce, to można. I to wtedy jest dużo łatwiej. Ale presja to jest wtedy taka siła na siebie. I ta siła nigdy nie pomaga tak jak motywacja. Ta siła właśnie jeszcze spowalnia, bo czujesz presję, która powoduje opór w tobie. Każda presja powoduje opór. Nawet w kontaktach z innymi ludźmi, jeśli ty tworzysz na kimś presję, ten ktoś odreagowuje bardziej oporem. Tak samo jeśli tworzysz tą presję na sobie, to ty tworzysz opór i jest ci trudniej coś zrobić, im większą masz presję. I tutaj presja może być wewnętrzna albo zewnętrzna. Wewnętrzna to ty sobie robisz presję. Chcesz być lepsza, chcesz zarabiać więcej, chcesz mieć dochody, żeby móc pojechać na wakacje i zaspokajać swoje podstawowe potrzeby, co jest słuszne. Ale akceptacja tego, ile ty możesz zarobić, ile ty możesz zrobić, aby to było dla ciebie zdrowe, uwalnia ciebie od tej presji, że po prostu czasami trzeba zaakceptować, że ty jesteś w stanie zrobić tyle, nie trzy razy tyle. Również presja taka, że ty chcesz zasłużyć, że ty chcesz komuś udowodnić, że chcesz spełnić swoje marzenia, swoje cele i pracowanie jeszcze szybciej, jeszcze lepiej, bo jest mało czasu, bo chcesz dobrze wypaść. To prowadzi do tego, że czujesz na sobie coraz większą presję, która powoduje napięcie i bardzo szybki krok do wypalenia zawodowego.
A presja zewnętrzna to jest presja szefa, presja męża, żony, również duża odpowiedzialność, ryzyko, jakie podnosisz w pracy. Być może twoja praca jest z góry obarczona takim ryzykiem i czujesz presję, żeby wszystko było takie na tip-top, żeby nie popełnić błędu, który może ciebie wiele kosztować. I to też warto na spokojnie sobie zorganizować tak, żeby działać nie pod presją, a bardziej pod motywacją i chodzi o taką organizację siebie, swojego czasu, tego, co jest do zrobienia, tego, co trzeba zapamiętać, jak to zorganizować, abyś ty nie czuła tej presji, a mogła na spokojnie posprawdzać sobie wszystko, żeby to było zrobione dobrze. I również jeśli masz bardzo wysokie wymagania w pracy. Jeśli ktoś ci tej pracy daje dużo i wymaga, żebyś ty to zrobiła, nie patrząc na to, ile ty możesz zrobić, wtedy odczuwasz taką presję z zewnątrz. Ale tutaj też pomyśl, jakie masz priorytety i możliwości. Czy to jest tak, że starać się jest sens i robić coraz więcej, czego nie potrafisz, albo co jest ponad twoje siły i być cały czas poddawana takiej presji z zewnątrz, czy po prostu poszukać czegoś lepszego dla siebie, tam gdzie docenią twoje możliwości, twoje talenty, rozgraniczenie i zorientowanie się w tym temacie. I pierwsza rzecz taka, jak spędzasz wolny czas. Tutaj jest ważne, czy ty odpoczywasz w weekend, czy relaksujesz się w ten weekend, wyjazd, spędzanie czasu z rodziną, czy to jest dla ciebie przyjemne, co zrobić, żeby to było przyjemne, jakie masz potrzeby ty, żeby się zrelaksować i odstresować. Dlatego, że jeśli masz pracę fizyczną, to dla ciebie zbawienna będzie kąpiel w ciepłej wodzie albo posłuchanie fajnej muzyki. A jeśli masz pracę taką cały czas przy biurku, przy komputerze, to dla ciebie będzie bardzo fajny wyjazd w góry albo gdzieś na spacer, spędzenie czasu aktywnie z rodziną albo z przyjaciółmi. Tak więc sama zobacz, zauważ, co dla ciebie, jaka forma rozrywki będzie lepsza i w czym się najlepiej relaksujesz. Co zrobisz, aby o tej pracy zapomnieć, aby mieć weekend dla siebie. Nie chodzi tutaj o to, żeby jakoś ją odrzucać, tylko chodzi o to, żeby pomyśleć i znaleźć takie rzeczy, które spowodują odpoczynek i relaks. Dużo też się słyszy o tym, żeby robić jedną rzecz naraz. Tylko też trzeba sobie rozgraniczyć to i zobaczyć, co będzie dla ciebie lepsze.
Bo jeśli masz trzy jakieś projekty i robisz trochę tego, trochę tego, tutaj odbierasz telefony, to może być to dla ciebie bardzo uciążliwe i w żadnym projekcie nie oddasz się temu tak, żeby zrobić go od A do Z bez przeszkód, co wydłuża twój czas pracy, bo tutaj czytasz, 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 odbierasz telefon, bo dzwoni i później znowu musisz przeczytać jakiś ostatni fragment, żeby wrócić, złapać ten kontekst, w którym zgubiłaś się. Więc zorganizowanie tego, żeby zrobić jedną rzecz naraz, będzie w tym przypadku ważne i będzie produktywniejsze dla ciebie. Pozwoli ci oddać się jednemu zajęciu i zrobić go do końca bez przerywania, które mogłoby wydłużyć twoją pracę i zapewne tak się dzieje. Jeśli odbierasz w międzyczasie różne telefony, odpisujesz, spojrzysz na Facebooka i czas leci, a później czujesz frustrację. Ale są takie sytuacje, gdzie fajnie sprawdza się połączyć jakieś zajęcia. Na przykład może cię denerwuje to, że musisz godzinę czasu prasować i to jest tak jakby godzina bez jakichś tam widocznych, fajnych efektów. To włącz sobie coś do, fajnego do posłuchania, coś, co sprawi, że będziesz lepszą wersją siebie albo pomoże ci być lepszym ekspertem w twojej dziedzinie, w twojej pracy, w twoim zawodzie, a być może posłuchanie muzyki, o której marzyłaś przez tydzień pracy ostatni. I są to zajęcia, które fajnie można połączyć. A może chcesz spędzić więcej czasu z dzieckiem i też można połączyć to, że na przykład dziecko pomaga tobie, przynosi ci ubrania do prasowania i odbiera, kładzie na osobną kupkę. Zorganizuj sobie tak pracę, żeby zauważyć, co można ze sobą fajnie połączyć i wykorzystać ten czas lepiej, na przykład tą godzinę na prasowanie czy inne rzeczy. Zaobserwuj też, w jakim tempie pracujesz, bo jeśli pracujesz szybko, z zapałem, tak jak zazwyczaj na początku się pracuje, ale po dłuższym czasie może to być bardzo zgubne. I jakie tempo powinnaś zachować, żeby pracować długo, a się nie wypalić? Jakie tempo sobie obierzesz, żeby starczyło ci na kilkanaście, kilkadziesiąt lat, żeby nie było dla ciebie zbyt wykańczające, zbyt poświęcające, eksploatujące ciebie i twoje siły, tylko żeby to była taka równowaga między pracą, tempem, wysiłkiem wkładanym, a relaksem i twoim samopoczuciem. Jak ty się czujesz w tym, jakie tempo dla ciebie będzie takie optymalne, żeby móc poświęcić się pracy, zaangażować w nią, ale żeby to było dla ciebie zdrowe. Gdzie jest taka twoja granica? I tutaj to jest też związane z zarządzaniem czasem, czyli ile czasu poświęcasz na pracę, ile czasu poświęcasz na odpoczynek i jak ten czas sobie zorganizujesz. I nieważne, czy ktoś mówi ci na przykład, żebyś zrobiła jeszcze to, jeszcze to, jeszcze to.
Ty zauważ, na ile ty chcesz się zaangażować, co tobie się bardziej opłaca, bo jeśli możesz coś odmówić, a jest ponad to twoje siły albo ponad twoje obowiązki, to naucz się po prostu asertywnie odmawiać, ponieważ być może to jest klucz do tego, żebyś ty pracowała dłużej. Bo nie sądzę, żeby twój szef myślał o tym, czy ty po dziesięciu, piętnastu latach się wypalisz i co ty wtedy zrobisz. Sama zaopiekuj się sobą i zadbaj o takie swoje potrzeby, aby wyczuć taką granicę, kiedy powiedzieć nie, a kiedy powiedzieć tak. Wypalenie dotyka nawet osoby pracujące z pasją, ale dużo rzadziej niż osoby, które tej pasji nie czują. Więc to, gdzie pracujesz, ma ogromne znaczenie i z jakimi ludźmi. Jeśli jest ci tam przyjemnie, fajnie i czujesz sens tej pracy, a jeszcze lepiej jak chcesz się rozwijać w tym, co robisz i jest to taka twoja pasja, czyli takie zajęcie, które ty lubisz, którym chcesz się zajmować, to wypalenie zawodowe nie dotyka ciebie tak szybko, ponieważ ty masz sens w tym, co robisz. Jeśli praca jest tylko takim obowiązkiem i nie masz motywacji, ani sensu, ani takiej ochoty na robienie tego, nie sprawia ci to przyjemności, to wypalenie może przyjść dużo szybciej. Dlatego warto przyjrzeć się temu i pomyśleć, co zrobić, aby to było bardziej pasjonujące, aby to była dziedzina, w której chcesz się rozwijać, albo jak zorganizować to, żeby to była dla ciebie praca z pasją. I też kolejna rzecz, jaka pomoże ci, to po prostu dbaj o siebie. Zauważ, czego ci potrzeba, co na ciebie dobrze wpływa. Zadbaj o swoje zdrowie, bierz witaminy, żeby zaspokoić te niedobory witamin, jakie teraz w tych czasach występują. I to są wszystkie witaminy, składniki mineralne, które ciężko jest uzupełnić i dostarczyć z wyżywieniem tyle, ile jest ich potrzeba. Jeśli pojawiają ci się takie sygnały, które świadczą o tym, że jesteś przemęczona, wypalona albo coś tobie dolega, to udaj się do lekarza i zrób podstawowe badania, ponieważ pewne problemy i objawy są spowodowane niedoborem witamin, niedoborem pewnych składników mineralnych. I pamiętaj też o dobrym śnie, o tym, żeby się wysypiać. I też tutaj wspomnę, że takim objawem, który może świadczyć o zbliżającym się wypaleniu zawodowym, to jest trudności z zasypianiem albo budzenie się za wcześnie rano. Zadbaj o swój sen, o dietę, aktywność fizyczną, co tobie będzie sprawiało przyjemność, co pozwoli tobie być bardziej wypoczętą, zorganizowaną.
A dzień, który spędzasz w pracy i w domu, żeby przynosił ci radość, żeby był dla ciebie zadowalający, spełniający. Zadecyduj, kiedy wyłączyć telefon służbowy, a kiedy poświęcić czas na wykonywanie właśnie telefonów związanych z obdzwanianiem klientów albo poświęcić się pewnej pracy. Zorganizuj to sobie tak, żeby ten czas był jakby dedykowany do tego, a nie trochę porobisz telefonów, trochę porobisz czegoś innego, trochę czegoś innego i jesteś jakby w takiej rozsypce. Że tak żadne zajęcie jest niedokończone, a jest dużo pozaczynanych i później znowu musisz wracać do tego, później wracasz do tego i jest to takie zdezorganizowane. No i naucz się też oddelegowywać to, co ty nie musisz robić, bo być może możesz to zlecić komuś innemu. Być może zaangażować chociażby męża do pomocy w jakichś sprawach, które on może zrobić. Pracownikom warto oddać część swoich obowiązków, chociaż masz zapewne poczucie, że zrobisz to lepiej, ale warto pomyśleć, co będzie dla ciebie lepsze. Czy za jakiś czas wypalenie zawodowe i wtedy przymus pójścia na zwolnienie całkiem, czy oddelegowanie części obowiązków komuś innemu, żeby zadbać po prostu o siebie. Także jakie masz priorytety, jaki jest sens pracy na pełnych obrotach, a później przymusowe przerwy od pracy i ten stres, to przemęczenie możesz chcieć odreagować również szybszymi sposobami, jak alkohol w weekend, dający ci szybki efekt, ale lepiej jest pomyśleć nad tym, jak długofalowo dać sobie możliwość odpoczynku, jak zorganizować ten czas, żeby nie powodował wypalenia zawodowego w krótkim czasie, tylko żeby ta praca służyła ci na lata. Czyli po prostu pracować tyle, na ile ty masz swoją granicę, aby ta praca była dla ciebie adekwatna i nie wymagała od ciebie za dużo, co mogłoby doprowadzić do tego, że czujesz takie przeciążenie po paru latach. I jeśli chodzi o wypalenie zawodowe, jest to takie uczucie i taki problem, który dotyka nie tylko kogoś, kto pracuje zawodowo, bo takie uczucie i takie wypalenie może dotykać rodzica, który ma kilkoro dzieci albo dzieci bardzo absorbujące, wymagające dużo poświęcenia uwagi, pracy, lub też może dotykać dzieci chodzące do szkoły, które potrzebują odpoczynku od tego, które są przebodźcowane, przemęczone po iluś tam godzinach i po różnych zajęciach dodatkowych. Dlatego warto iść za tym, na ile dziecko albo jakiś dany człowiek może znieść, na ile jest to dla niego komfortowe, wystarczające, a na ile jest zbyt przeciążające.
Warto zwrócić na to uwagę, uwagę na drugiego człowieka, na to, jakie ma potrzeby, bo każdy będzie miał inne. Jedni po siedmiu godzinach lekcji w szkole znoszą to w miarę dobrze, ale inne dziecko może być przemęczone i może być to dla niego za dużo. Za dużo, za głośno, może potrzebować chwili porozmawiać z rodzicem, przytulić się, a może potrzebować po prostu pojechać do parku, odpocząć, przejść się na spacer albo jakieś metody relaksu. Więc warto słuchać siebie, obserwować, obserwować innych ludzi w swoim otoczeniu, na ile od kogoś też można wymagać i na ile można wymagać od siebie, a co należy zaakceptować. Mam nadzieję, że to nagranie było dla Ciebie pomocne, że przybliżyło Ci trochę temat oraz sposoby, jak radzić sobie z wypaleniem zawodowym i tymi pierwszymi objawami, jak cieszyć się pracą w dłuższej perspektywie, cały czas na podobnym poziomie. I jeśli Ci się podobało, będzie mi miło za kciuk w górę, ale również za komentarze, jeśli przychodzą Ci do głowy jakieś pomysły, rzeczy, które chciałabyś, żebym omówiła i dała jakieś wskazówki, to fajnie by było, jakbyś w komentarzu podzieliła się takim pomysłem. Oraz zasubskrybuj, jeśli będziesz chciała, aby nie umknęło Ci nagranie na inne tematy.